Sztormy cieni rzeczywiście są nie lada problemem. Na naszym przyjęciu inauguracyjnym król Random poruszył nieco ten temat, prosząc pozostałych o pomoc w tej sprawie. Oczywiście my, jako nowi Amberyci, nie zostaliśmy przydzieleni do żadnego z zadań, które byłoby z tym związane. Mimo to król miał dla nas inną misję. Po przyjęciu udaliśmy się do jego komnat. Tam opowiedział nam o problemie, z którym boryka się premier Begmy. Jego córka, Najda, zaginęła. A większość z nas doskonale wie, że tak naprawdę to nie jest osoba, za którą się podaje. Z kronik wiemy, że to demon zwany Tyigą przyjął postać Najdy i żyje udając ją. Interesujący rodzaj istoty. Jeśli w takim razie wydostała się poza cień Begmy, mogą być nie lada kłopoty. Random poprosił nas o udanie się do premiera, dowiedzenie się wszystkiego i oczywiście byłoby idealnie, gdybyśmy rozwiązali ten problem. Najlepiej tak, by sam premier nie dowiedział się o owej demoniej podmiance jego dawno zmarłej córki. To dość delikatna sprawa, ale powiedział, że uda się tam z nami Martin, który już go zna. Fajnie, polubiłam Martina. Idąc zobaczyć nasze po części przygotowane komnaty, stało się jednak coś niezwykle ciekawego. Trafiliśmy jakimś cudem do sali luster. A to, co odbijało się w zwierciadłach, sprawiło, że każdy włos na mej skórze stanął dęba. Widziałam bowiem zagładę Amberu. Już nawet teraz, wspominając ten widok, napełniają mnie same nieprzyjemne emocje. Później jednak zobaczyliśmy Branda. Albo raczej kogoś, kto się za niego podawał. Odbicie rudowłosego Branda próbowało nas przekabacić na jego stronę. Ciekawe, czy był to swego rodzaju test kogoś innego z naszej amberyckiej rodzinki? Niemniej było to istotnie ciekawe. Kolejnego dnia udaliśmy się z Martinem do Begmy. Skanując cień soczewką wzorcową, natrafiłam na wyraźne ślady użycia energii porządku. Jak się później okazało, była to kieszeń cieniowa. Lecz najpierw udaliśmy się do samego premiera. Opowiedział nam więcej o swojej córce, o tym, jak ostatnio się zachowywała oraz o niedawnej wizycie Koral. Damon udał się też zobaczyć komnaty Najdy, a ja pozwoliłam Wertalianowi rozejrzeć się nieco. A co jeśli... co jeśli Koral bardzo świadomie przyciągnęła do siebie Tyigę? Czas zbadać kieszeń cieniową. W końcu wszyscy mogą skoczyć tam ze mną, prawda? Ufają mi.